Witaj! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania witam Cię ja, czyli Alina Kaźmierczak. Bardzo często ludzie szukają odpowiedzi na swoje pytania u innych. Piszą na forum, co mam zrobić, doradźcie mi. Idą do swojego przyjaciela, przyjaciółki i pytają, powiedz mi, co ja mam zrobić. I to jest najczęściej tak, że wszyscy mają gotowe odpowiedzi. Jeżeli kobieta pisze o swoich problemach z mężem, z chłopakiem, powiedzcie mi, co mam zrobić, czy go zostawić, czy nie zostawić, no to co? To oczywiście wszyscy się rozpisują i mają gotowe recepty i rozwiązania. Ja za każdym razem w takiej sytuacji piszę: znajdź odpowiedź w swoim sercu, ponieważ jeżeli ty posłuchasz innych, oni nie znają twojej sytuacji, oni nie są w twoim sercu, oni nie wiedzą, co ty tak właściwie przeżywasz. Oni tylko znają ogólny pogląd i każdy przez swój pryzmat pisze, co powinieneś, powinnaś zrobić. Najczęściej to jest jeszcze tak, że wszyscy wiedzą to lepiej niż ty. Ty jesteś ta, która nie wie, ja cię oświecę i ja ci doradzę. Nie, nie tędy droga, ponieważ odpowiedzi na wszystkie pytania, które dotyczą ciebie, ty znasz, ty je nosisz w sercu, tylko ty czasem nie potrafisz ich wydobyć. Ty mówisz i chcesz troszeczkę zrzucić odpowiedzialność na innych, powiedz, powiedz mi, co mam zrobić. No i później, jak to zrobisz, no to powiesz, no ale ja tak właściwie to nie chciałam, to on mi kazał to zrobić. Więc pamiętaj, że wszystkie odpowiedzi ty masz gotowe. Ty wiesz wszystko, co jest najlepsze dla ciebie w twojej sytuacji. Oczywiście, czasem to jest trudne. Oczywiście pewne rzeczy trzeba odkryć, do pewnych rzeczy trzeba dojrzeć, pewne rzeczy trzeba zbadać z różnych perspektyw. Ale pamiętaj, że to ty podejmujesz ostateczną decyzję, to ty bierzesz odpowiedzialność i to ty w sercu słuchaj odpowiedzi. Nasza intuicja i nasze serce bardzo często nam mówi, podpowiada. My tego nie słuchamy. Dlaczego? Ponieważ my jesteśmy w chaosie, my jesteśmy w hałasie.
Więc być może trzeba zacząć od wyciszenia emocji. Trzeba pójść na spacer, trzeba zatopić się w ciszę, trzeba poszukać tego, czego tak właściwie najbardziej pragniesz, a później samemu sobie odpowiedzieć na wszystkie pytania, ponieważ wszystkie odpowiedzi są w Twoim sercu. Miłego dnia. Zapraszam, Alina Kaźmierczak.